Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w odcinku z konkursu na broń do ratowania świata. Także bronie to wchodzą tak, tutaj ten grabarz 130 na energię, te dwa grabarze z wodą, jedna stara nie, albo nie. Dam jeszcze dwa LKM Sawpiła 130, dwa upiory 130 na wodę. Mogę jeszcze tutaj dać werbel fundatora full perki, albo dobra, tego też nie, jednak. <laughs> I wyrzutnie szlachetne, czyli dokładnie tak, na dwie wyrzutnie szlachetnie, na dwa upiory na wodę 130 full perki, na dwa LKM Sawpiła 130 full perki i niech będzie na te trzy grabarze. Także na to jest konkurs, także łącznie to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 broni, także myślę, że spoko konkursik. I drugi, no oczywiście osoba no, wygrywa te bronie plus ode mnie emotkę za 200 vdolców w sklepie. Oczywiście nie tą, tylko taką, która będzie najbliższa, bo skoro robię ten konkurs i losowanie tego konkursu robię już jutro, albo nie, w niedzielę o godzinie 15 robię, w niedzielę o godzinie 15 robię losowanie i ten, kto wygrywa, wygrywa tę bronię plus jakąś emotkę w sklepie za 200 vdolców. Także żeby wygrać, trzeba napisać komentarz, biorę udział ze swoim nickiem z Fortnite'a, trzeba zostawić suba z dzwonkiem na tym kanale i łapeczkę w górę. No i co? Mam nadzieję, że się widzimy z wygranym i taki mini konkursik chciałem dla was ogłosić, kochani widzowie, bo wiem, że lubicie konkursy i to by było na tyle. Siemaneczko.